Ja mam daję flesza na longa, nie? Żebyście się nie zesrali tam.
Jest, jest. Cofany.
Obity.
Siema.
Siema. Smok na shorta, mogą jechać.
Bez coś? Kurwa, no jak? WB. Albo trzech. Co to cel?
W palaku stoi dwóch i do mnie strzela. No nie chce mi się kurwa jebać tą grę.
No, to poddajemy, tak?
Obijani są na sajcie.
O. Leży.
Ja drzwi patrzę.
Jeden obity powinien być.
Okno.
Leży.
Jeszcze jeden cały czas powinien być obity.
Jeden samochód mi się wydaje gra, mogę to spalić.
Leży.
No to ten obity. Drzwi blisko za smokiem.
Leży.
Nice.
Nice, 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 nice.
AWP mid.
Gdzie?
Gdzie jest, kurwa?
Gdzie nie defuj.
Dobra, defuję.
Już się daje, no.
Ale chłopa zeskanowałem.